Witajcie, a co tu dzisiaj Zenon ma na warsztacie, znaczy na blacie? W sumie to generalnie tak się śmiałem ostatnio, że ja to wszystko robię w kuchni. Także Zenon od kuchni dzisiaj przytargał od ARKA Aquatics zestaw do CO2, czyli dzisiaj będzie o nawożeniu dwutlenkiem węgla w naszym akwarium. I to nie jest taki typowy zestaw, jak mi się wydawało, bo mnie się wydawało, że to jest normalnie taka śliczna butla wysokociśnieniowa, chromowana. Tutaj wszystko na wysoki połysk. A wyobraźcie sobie, że to jest najbardziej wypasiona bimbrownia na świecie. Także zapraszam na unboxing i testy tego urządzenia. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Po prawej stronie komponent A i B do wytworzenia dwutlenku węgla. Tego, co normalnie właśnie wyprodukowałem, ale jeżeli chcemy go do butli, to chuchać trochę trudno. Więc tu jest ta butla, słuchajcie. Nazywa się to ARKA Aquatics myScape CO2 System, pojemność 3,7 litra. Tu coś po niemiecku, ale pewnie reduktor plus licznik bąbelków plus elektrozawór. Wszystko takie normalnie Chromix Bayeronix. DY zrób to sam, czyli wyprodukuj sobie sam gaz do tej butli. To nie mam pojęcia, co to znaczy, a to, że mamy elektrozawór. Słuchajcie, wymiary samego urządzenia 130 mm, czyli 13 cm na 46,5. W pięknej chromowanej budowie, którą postawię sobie na widoku, żeby było widać. I podłączę tam jakiś ładny spiek, dyfuzor, żeby było coś widać z tyłu. Niemiecki, angielski, francuski. I co? Wymiary urządzenia 0,8 W pobór prądu, ciśnienie plus 50 barów, a, przepraszam, od 50 do 110 barów ta butla wytrzymuje. I tyle tutaj, co słuchajcie, wywnioskowałem z tego pięknego opisu. I tutaj, słuchajcie, mamy taki rysunek techniczny, który nam mówi, że tu się produkuje CO2. Tu mamy NHCO3 i C6H807 plus H2O, czyli te dwa komponenty, jak nazywa to producent, plus woda i produkuje nam się CO2. A tu jest nawet napisane 600 gramów Zitronensäure plus 600 gramów kwasek cytrynowy plus 600 gramów natron plus 900 ml wody Wasser. 900, dziwnie. Czemu nie litr? <laughs> Spoko, damy radę. Jak to wygląda? Co my tu mamy w środku? Pokaż w środku, pokaż kotku, co masz w środku. Już nawet mi się język plącze.
Nie chcę wyjść. Albo to jest takie ciężkie. O kusza twarz. Wysypały się nam. Wysypały się nam. Patrzcie, ile dostajemy. Oprócz tego, że ja dostałem dwa kartoniki, to patrzcie, ile ja tu mam. 200 gram Zitronensäure. 200 gram Zitronen, a mam D600. A, czyli będzie po... Tak. Czyli 3 woreczki wsypuję do środka. Plus 200 gram tego NaHCO3. Natron. Jedno mi spadło? Nie, dwa mi spadły, dobra. Czyli jest kompletny zestaw do uruchomienia, a ja to mam po prostu, nie będę tego otwierał. To są te nasze komponenty. Drożdże? Nie wiem. Zaraz trzeba by odpalić tłumacza. Dobra. I patrzcie, jak to przychodzi zapakowane. Czad, nie? To co? Zaproszę Was na stół. Co my tutaj mamy konkretnie zapakowane? O, sąsiad da się uaktywnił, dawno go nie było, więc jak będę gadał, może nie będziecie go słyszeć. Instrukcja obsługi 2,4 i 3,7 litra, czyli mamy dwie wersje. Tutaj akwarium, tutaj nasz zestaw. O, i takie instrukcje, słuchajcie, to ja lubię. Obrazkowe. Czyli co, mamy wszystko w komplecie, łącznie z dyfuzorem? Fiu, fiu. Jak to po kolei zrobić? Mamy lejek, mamy wkręcić reduktor, mamy wlać wodę, założyć licznik bąbelków, dodać wody. Od 10 do 24 godzin powinno nam ciśnienie rosnąć i potem włączamy timer, czyli jak chcemy dodawać to CO2, jak zainstalować dyfuzor i mamy licznik bąbelków. Tutaj mamy jakieś serwisowe akt. Tutaj jak się dobrać do uszczelek. Tutaj jak rozkręcić elektrozawór. Fajnie. I niestety przyszło to, słuchajcie, do mnie prosto z Niemiec. Więc jak przyszło prosto z Niemiec, to niestety języka polskiego w zestawie nie ma. Szkoda. Dobra, co my tu mamy? Po kolei.
Nie no, sąsiad wierci. Dobra, muszę poczekać, aż wywierci. Dobra, chyba wywiercił. Gruby wężyk. Lejek, żeby, wiecie, wlać wodę i wsypać cuda. Warning. Nie wiem, co to jest, ale jest warning. A mnie już korci, żeby to, mimo że jest warning, odkręcić jakieś kuleczki. No dobra. I to się wkręca chyba do butli, z tego co kojarzę. Tak. Czyli to do reduktora i to potem w całości do butli. Ok. To jest dla mnie nowe. Reduktor. O Jezu, jaki ciężki. Jaki ładny. To należy remove, żeby się pewnie nie ubrudziło. Manometr. Kilogramy na centymetry sześcienne. Zaworek precyzyjny. Spoko. A jak to ma być? Tak to ma być. Dobra. Licznik bąbelków. A, patrzcie, jaki sprytny. Widzieliście taki elektrozawór? Widzieliście taki elektrozawór? 12-woltowy, 0 do 7 barów. Ale malutki. Wszystko widzę tip-top. Nie no, pięknie jest to, słuchajcie, wykonane. A, czyli to jest, słuchajcie, jak ten. Jak nie wiem, ale... O, i weszło. No, w uszczelkę, spoko. To od razu to cudo. Ekspres się czyści. Sekunda. Dobra, ekspres się wyczyścił, ale sąsiad się uaktywnił. Dobra, ekspres wyczyszczony, sąsiad się uspokoił. No to wkręcamy. Cacy. Co my tu jeszcze mamy? Patrzcie, jakie cudo. Sąsiad będzie nam umilał. Zaworek kierunkowy i malutki dyfuzor. Fajnie, bo już myślałem, że to musiał szukać. Zasilacz do elektrozaworu i Pstryczek, elektryczek. Fik. Jest. Ale bajer, nie? Butla. Fajna. No i co? To zmienimy kadr, jak będziemy gotować, a jak już to wlejemy, całość zakręcamy i czekamy. Banał. To pora to uzupełnić, ale z innego kadru będziecie to widzieć, bo pewnie jest niewyraźnie, do tego sąsiad boruje, więc muszę wrócić tu za chwilę. Dobra, z tego ujęcia będzie lepiej widać. Sąsiad ma chwilę przerwy, więc może zdążymy. Słuchajcie, no to mamy naczynie. Najpierw do naczynia wsypujemy zgodnie z instrukcją komponent A i B. Co tu się dzieje? Zenon gotuje. I słuchajcie, zgodnie z tym, co wyczytałem w instrukcji, wlewamy wodę, trzymając butlę pod kątem 45 stopni. 900 ml. Słyszę dziwne odgłosy. Serio. To szybka reakcja, co?
<laughs> Chyba działa. A chciałem wam coś powiedzieć, ale nie zdążyłem. Moment, ogarnę to tylko. Dobre to było. Będzie na shorta zajawkowego. Co wam chciałem powiedzieć? Tutaj na tym reduktorze, na tym czymś, co się wkręcało, gdzie były te kulki, to na dole był taki filtr. Już to wyglądało jak taka wstępna membrana. No i co? Słuchajcie, ciśnienie rośnie. Już podniosło się z żółtego do góry. Także elegancko to działa. Tutaj mamy, słuchajta, licznik bąbelków. Albo za chwilę. I on tu, słuchajcie, jak go się tu wstryknie, to się trzyma. I żeby go wyjąć, trzeba nacisnąć i wychodzi. Fajny patent, a ten elektrozawór jest mistrzowski. Jeszcze wam nie powiedziałem, w komplecie znalazłem zapasowe kulki, imbusa i 3 uszczelki, plus jeszcze ten nypel. Tutaj mamy co? Do wężyka mamy przyssawki, zaworek jednostronny. To sobie zaraz zainstalujemy. Tu mamy nasz dyfuzor. Licznik bąbelków, woda. O! Poszło. Słuchajcie, ciekawe, czy coś pójdzie. Jak ja odkręcę teraz, już tak po 5 minutach. Czy jest jakiś gaz? A, elektrozawór nie działa. Zenuś. Ale nic nie stoi na przeszkodzie. Żebyśmy to tak szybciutko sprawdzili, nie? A co? Fig go do prądu, ale prąd mam pod wami. Sąsiad znowu wiercił, <laughs> więc znowu pauza. Ale słuchajcie, jestem miło zaskoczony. Wiecie, te wszystkie bimbrownie, te takie zwykłe, to trzeba czekać 2 dni, aż tam się zacznie coś dziać. A tu po 2 godzinach, tu od razu, nie dość, że wybuchło, to od razu jeszcze leci nam CO2. W miarę od razu, nie? No dobra, to trzeba to po prostu instalować. Ale już widzę, że będzie działać, bo to jest normalnie licznik bąbelków jak przy zwykłej butli wysokociśnieniowej i bąbelki lecą jak trza. To ja zainstaluję to sobie w buckarium, odłączę wysokociśnieniówkę, a podłączymy to, zobaczymy, ile to w ogóle będzie hulać na takiej butli, nie? Nie wiem, sprawdzimy. A jeszcze ja dostałem tych komponentów całe kartoniki, więc jestem, powiem wam, dobrej myśli. Dobra, to jeszcze może zainstalujemy zaworek. Dobra, zainstalowany. Pamiętajcie, żeby sobie wymoczyć wcześniej spiek ceramiczny w wodzie, wtedy powinny być mniejsze te bąbelki. Ja nie mam teraz na to czasu. Zobaczymy, jak będzie na takim. Ale wy o tym nie zapominajcie.
Ale ładnie wyszło. Fiku, fiku. Fiku, fiku. Taki mamy zestaw. Idziemy do akwarium. Minęło 8 godzin. Patrzcie, jakie mamy ciśnienie. Już wiem, po co jest ten zawór bezpieczeństwa, żeby nam tej wysokociśnieniowej butli bimbrowni nie wywaliło w kosmos. I powiem Wam, zrobiła się butla ciężka. No to co? Ustawiamy kilka bombli. No, dajesz. O, za dużo. Za dużo. Jest cacy i patrzcie na to. Tururu. Zmiana kadru. Słuchajcie, mam tutaj raz, dwa, trzy, trzy bąbelki na sekundę, ale nawet my jak ustawimy sobie, proszę bardzo, milion bąbli na sekundę, patrzcie, co się dzieje. Czyli podsumujmy. Wysokociśnieniowa bimbrownia działa bez najmniejszego problemu. Ciekawe jak długo. Napiszę Wam, słuchajcie, w komentarzu pod tym filmem pierwszym, jak się po prostu skończy gaz, na ile to starcza. W porównaniu do butli ciśnieniowej działa identycznie. Jedyne ale, no to niestety cena. Ale wiecie co, ostatnio rozmawiałem z kolegą, który mieszka za granicą i on powiedział, że tam nabicie butli takiej zwykłej, jak u nas za 5 dych, czy tam za 4 dychy idziemy, nie wiem, do straży pożarnej, do gazów technicznych, nabijają nam bez problemu, to on za granicą ma z tym ogromny problem. Więc może to bardziej na rynek nie polski, bo jednak jest to najdroższa bimbrownia na świecie, ale za to jak wygląda. No ja nie mam pytań, powiem Wam, będę jej używał. Odłączę swoją butlę. Próbuję cały czas kręcić tym zaworkiem i ustawić, żeby było w miarę. Także odłączę swoją butlę, podłączę to u siebie w instalację i będzie to w dyfuzorze narurowym, chociaż taki dyfuzor prezentuje się naprawdę dobrze. Ja już w sumie zapomniałem, jak wygląda CO2 z takiego dyfuzora wewnętrznego, a nie narurowego. I może jednak on tu sobie tak zostanie. A co? Niech sobie będzie. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jak zwykle możecie produkt rozszarpać. Cześć!
Słuchajcie, dokrętka. Minęło dokładnie, wystartowałem butlę 16 czerwca, a dzisiaj mamy 20 sierpnia. Butla pracowała 24 godziny na dobę, około 3 bąbelków na sekundę, czyli starczyła, można powiedzieć, na pełne 2 miesiące ciągłej pracy. Jeżeli bym używał tej butli tylko do zapalonego światła, no to byłoby o wiele, o wiele dłużej, ale byłyby skoki pH, a ja chciałem, żeby pH było na stałym poziomie. I słuchajcie, co zostało w środku? Zostało dosłownie tyle, może z 200 ml wody takiej żółtej, a później w środku zostało coś takiego, taka zbita masa. Ja po prostu to roztukłem i przesypałem tu. Jeszcze troszkę mi zostało, więc ja sobie to opróżnię i nabijemy od nowa. I mam tutaj zestaw uzupełniający, już nie w takich woreczkach, jak to przyszło na starcie, tylko po prostu tu mamy 600 gram A i 600 gram B. Jest jeden, a, są woreczki w opakowaniu. O, takie piękne mam pojemniki na cukier. A już myślałem, <laughs> że będzie nie w woreczkach, a jednak słuchajcie, 3 woreczki po 200 gram. No ale przynajmniej ładnie, bezpiecznie zapakowane. Dobra. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz, pa.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.